Pochwalony Jezus Chrystus. 14 maja. Mamy dzisiaj świętego Macieja i wołamy: Duchu Święty, przyjdź, wzmocnij nas, niech nasze serce płonie razem z apostołami, razem z Kościołem. Przyjdź i wzmocnij nas, Duchu Święty. Amen. W Ewangelii słyszymy, jak Jezus dzisiaj mówi: to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Miłość, o której mówi Pan Jezus, miłość wzajemna, miłość pomiędzy, to nie jest miłość doskonała. Bóg jest miłością doskonałą, a On nas zachęca do trwania w przykazaniu miłości, najważniejszym przykazaniu, czyli do miłości, która jest codziennością, do miłości, która nie jest idealna, ale droga naszego życia powoduje, że mamy co chwilę osoby, które trzeba podnieść, podać rękę, wyczekać, przeczekać, wzmocnić, dodać siły. I znowu ktoś upadł, ja upadłem i znowu potrzebuje ktoś pomocy. To jest nasza codzienność, która stwarza możliwości kochania. Stwarza możliwości, żeby oddać komuś swoje serce. I to jest bycie Jezusowym dla drugiego. Droga, w której idziemy razem. I dzisiaj, kiedy mamy świętego Macieja, czyli apostoła 13, apostoła, który uzupełnia Judasza. Jest 12, bo wchodzi na miejsce Judasza. Uzupełnianie braków. Brakuje. Zabrakło do 12. 12 pokoleń Izraela, 12 apostołów. Zabrakło, jest uzupełnianie. Tak jak mamy liczbę kardynałów uzupełnianą. I wiele rzeczy trzeba w życiu uzupełnić. Uzupełnić miłością. Uzupełnić bez narzekania, uzupełnić tak po prostu, bo miłość tego wymaga. Uzupełniają dzieci rodziców, rodzice dzieci. Co chwilę mamy w życiu kogoś gdzieś coś uzupełnić. I albo robimy to z miłości, albo robimy to z wrogością. Albo nasze nastawienie jest bardzo złe, niebezpieczne, niszczące, albo nasze nastawienie jest, żeby kochać bardziej, żeby dać się bardziej. Zachęcam, żebyśmy zapragnęli uzupełniać. Tam, gdzie czegoś brakuje, coś się wyczerpało, droga życiowa pokazuje, że miłości brakuje. Miejmy serce gotowe, żeby wyjść i coś uzupełnić, bardziej kochać. Na to Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Życzę Wam cudownego dnia. Niech nasze serca rosną, rosną w miłości, której uczy nas Maryja. W maju szczególnie. Litania Loretańska. Bardzo gorąco Was zapraszam, żeby kliknąć, pomodlić się, gdziekolwiek jesteś. Z Matką Bożą idziemy przez maj. No i oczywiście teledysk Mocni w Duchu jako propozycja też modlitwy. Do zobaczenia.